Drogie siostry, pogrążona w żałobie rodzina świętej pamięci Jadwigi, wszyscy zgromadzeni w tej świątyni uczestnicy tej mszy świętej pogrzebowej. W życiu człowieka jest wiele istotnych dat, ale niewątpliwie dwie mają szczególne znaczenie. Data urodzin i śmierci, bo splatają jakby klamrą cały los, całe życie człowieka w tym jego ziemskim wymiarze. Są jak okładki zapisanej księgi. Księgi, której każda strona pełna jest przeróżnych, często bardzo ważnych, przeżywanych doświadczeń, tych radosnych, tych trudnych. Niektóre dni wydają się mijać jako szare i mało istotne, ale dopiero całościowe spojrzenie pozwala dostrzec, że i one miały swoje znaczenie i pozwoliły prowadzić tę nić życia ku pewnemu określonemu celowi. Jak wierzymy, my chrześcijanie, dzieje życia człowieka pisane są w dzieje zbawienia. Więc jest to historia zbawienia każdego ochrzczonego chrześcijanina. Pewnie każdy z Was tutaj obecnych miałby do powiedzenia sporo więcej na temat tej księgi życia świętej pamięci Jadwigi niż ja, który poznałem świętej pamięci Jadwigę już w tym niemal ostatnim etapie jej ziemskiej wędrówki. Choć przyzwyczaiłem się do jej obecności w Kościele. I widziałem, z jaką wiarą przystępuje do sakramentów świętych. Pewnie uczestniczyliście i również moglibyście wspominać wiele historii, wiele głęboko przeżytych chwil z jej życia, w których także braliście udział. Ale czy to ja, czy każdy z Was patrzymy na życie świętej pamięci Jadwigi niejako z zewnątrz? Jest tylko jeden ktoś, kto zna i zna ją tak naprawdę od środka. Tak jak zna każdego z nas. Jest to Bóg. Bo tylko Bóg przebywa w ludzkim sercu. Jak mówi Pismo Święte, jesteśmy świątynią Ducha Świętego. Bóg, Duch Święty mieszka w nas. I mówi święty Paweł, że może kiedyś uda nam się poznać Boga tak, jak sam zostałem poznany. Bóg przebywający wewnątrz każdego z nas, zna, zna nas lepiej niż my sami siebie znamy. Mogę jednak powiedzieć coś ważnego i prawdziwego o świętej pamięci Jadwidze. To jest właśnie to jej życie Bogiem i życie wiarą i wartość, jaką temu nadawała. Papież Franciszek mówi o tak zwanych świętych z sąsiedztwa. I odważę się użyć tego słowa, choć być może kojarzy nam się ono z jakimś człowiekiem idealnym, niemal nadczłowiekiem.
Ale przypomnijmy, że już apostoł Paweł, gdy pisał listy do pierwszych wspólnot chrześcijańskich, tytułował je do świętych Kościoła w Koryncie na przykład. A więc kogo uważał za tych świętych? Ano tych, którzy zawierzyli swoje życie Jezusowi, którzy uwierzyli w Jezusa i te wspólnoty.